Kate Middleton zaczepiona na uchwycile, jak zareagowala, wideo. Ksiezna Kate w tym roku kladzie nacisk na projekt Shaping Us, który został zapoczatkowany przez Royal Foundation Centre for Early Childhood w zeszłym roku. W związku z tym ukochana ksiecia Williama odbywa wiele spotkań, podczas których pochyla się nad badaniami z zakresu wczesnego dziecinstwa. Niedawno przemawiala na londynskim evencie BAFTA, przekonując, że wczesne lata dziecinstwa kształtuje osobowość przyszłych dorosłych i mają ogromne znaczenie w procesie dorastania. W tym czasie kladziemy fundamenty i budulce życia. I to właśnie wtedy uczymy się rozumieć siebie, rozumieć innych i rozumieć świat, w którym żyjemy. Dlatego ważne jest nie tylko zrozumienie wyjątkowego znaczenia naszych najwcześniejszych lat, ale także wiedza o tym, co wszyscy możemy zrobić, aby pomóc wychować przyszłe pokolenia szczęśliwych, zdrowych dorosłych, opowiadała. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Po wizycie w Londynie i spotkaniach na zamku w Windsorze przyszła kolejna podróż do Yorkshire. Kate pojawiła się między innymi na Leeds Kirkgate Market, gdzie wymieniała uprzejmości ze zgromadzonymi tam mieszkańcami. Księżna chciała również usłyszeć od obecnych na rynku ludzi o ich doświadczeniach z wczesnego dziecinstwa. Mówi się, że żona księcia Williama traktuje ten projekt jako dzieło życia i w całości mu się poświeca. Dlatego tak ważne jest dla niej spotkania z niezwykłymi ludźmi. Oprócz miłych słów księżna musiała zmierzyć się również pewna nieprzyjemna sytuacja. Kamery uchwycili bowiem moment, w którym to przemierzała Leeds Kirkgate Market. A z tłumu można było usłyszeć charakterystyczne gwizdy. Jeden z mężczyzn w chamski sposób zaczepiał Kate, licząc zapewne na jej reakcję. Ta jednak całkowicie go zignorowała i z uśmiechem na ustach kontynuowała swój spacer, pozdrawiając zebranych i udając, że nie słyszała całego zajścia. Daily Mail zauważył, że niechciane zaczepki i dwuznaczne gesty, nazywane również jako catcalling, już wkrótce mogą być uznawanym w Wielkiej Brytanii jako przestępstwo. Minister spraw wewnętrznych Suella Braverman pod koniec zeszłego roku ogłosiła, że chce zakwalifikować nękanie ludzi na ulicy jako przestępstwo, za które może nawet grozić kara pozbawienia wolności do dwóch lat. Nowe przepisy mają ochraniać przede wszystkim kobiety, by te mogły czuć się bezpiecznie, chodząc po ulicach. Zabronione mają być więc zachowania lub gesty, które celowo nękają, alarmuje albo stresuje kogoś w przestrzeni publicznej ze względu na jego plec.